Czekałem tylko sposobności ostatecznego zerwania. I pewnego wieczora, kiedy mama jechała nazajutrz do Combray, gdzie miała czuwać przy umierającej siostrze babki, zostawiając mnie, abym korzystał, jakby tego pragnęła babka, z morskiego powietrza, oznajmiłem nieodwołalnie, że jestem zdecydowany nie żenić się z Albertyną i że niedługo przestanę się z nią widywać. Byłem rad, że mogłem tymi słowami ucieszyć mamę w wilię wyjazdu. Nie taiła, że ją to w istocie bardzo cieszy. Trzeba było także rozmówić się z Albertyną. Faktem zresztą jest, że wśród dziewcząt z Balbec, tą, którą kochałem, nieobecną w tej chwili, ale mającą wrócić, była Anna. Za kilka dni Anna miała znów przyjechać do Balbec, z pewnością przyjdzie zaraz do mnie. Wówczas, aby zachować wolność, nie ożenić się z nią, jeśli nie zechce, aby móc pojechać do Wenecji, ale jednak mieć tutaj Annę całą dla siebie, obmyśliłem sobie, że nie okażę zbytnio, żem do niej tęsknił. Tuż po jej przybyciu, kiedy będziemy rozmawiali, powiem: co za szkoda, że cię nie było kilka tygodni wcześniej, byłbym cię pokochał teraz sercem tej miłości. Uśmiechałem się w duchu, myśląc o tej rozmowie, bo w ten sposób wmówiłbym Annie, że jej nie kocham naprawdę, tym samym nie sprzykrzę się jej i będę radośnie i słodko korzystał z jej czułości. Ale wszystko to zwiększało jedynie konieczność rozmówienia się wreszcie serio z Albertyną, jak tego wymagała delikatność. Skoro zaś byłem zdecydowany poświęcić się jej przyjaciółce, trzebaż, aby Albertyna wiedziała, że jej nie kocham. Trzeba to jej powiedzieć zaraz, skoro Anna może przybyć lada dzień. Ale kiedyśmy się zbliżali do Parville, uczułem, że nie będziemy mieli czasu tego wieczora i że lepiej odłożyć do jutra to, co już jest nieodwołalne. Gawędziłem więc po prostu z Albertyną o obiedzie u Verdurinów, z któregośmy wracali. Kładąc płaszczyk w chwili, gdy pociąg opuścił właśnie Carville, ostatnią stację przed Parville, Albertyna rzekła: zatem jutro Verdurinowie bis. Nie zapominaj, że to ty po mnie wstępujesz. Nie mogłem się wstrzymać, aby nie odpowiedzieć dość sucho. Tak, o ile nie puszczę ich kantem, bo doprawdy zaczyna mi się to życie wydawać idiotyczne. W każdym razie, o ile tam pojedziemy, wówczas chcąc, aby czas w La Raspelière nie był absolutnie stracony, muszę poprosić panią Verdurin o coś, co by mnie bardzo zajęło, co by mi mogło dać temat do studiów i zrobić mi przyjemność, bo mam jej w istocie w tym roku w Balbec bardzo mało. Nie jest uprzejme dla mnie to, co mówisz, ale nie mam do ciebie żalu, bo czuję, że jesteś nerwowy. Co to za przyjemność? Żeby pani Verdurin kazała komuś przegrać dla mnie utwory muzyka, którego dzieła zna bardzo dobrze. Ja także znam jeden, ale zdaje się, że są inne. Chciałbym wiedzieć, czy to jest wydane, czy to się różni od pierwszych opusów. Co za muzyk?
Kochanie, jeśli ci odpowiem, że się nazywa Vinteuil, czy dużo ci to mówi? Możemy się wałęsać po wszystkich możebnych myślach, nie napotykając prawdy. Przychodzi ona z zewnątrz, kiedy się tego najmniej spodziewamy, aby nam zadać swoje okropne pchnięcie i zranić nas na zawsze. Sam nie wiesz, jak mnie bawisz, odparła Albertyna, wstając, bo pociąg miał się zatrzymać. Nie tylko mi to mówi o wiele więcej niż sądzisz, ale nawet bez pani Verdurin będę ci mogła dostarczyć wszystkich objaśnień, jakich tylko zapragniesz. Przypominasz sobie, że ci mówiłam o przyjaciółce starszej ode mnie, która mi była matką, siostrą, z którą spędziłam w Trieście najlepsze lata. Mam ją za kilka tygodni spotkać w Cherbourgu, skąd puścimy się razem morzem. To trochę dzikie, ale ty wiesz, jak ja kocham morze. Otóż ta przyjaciółka, o, wcale nie w rodzaju tych kobiet, które byś mógł przypuszczać. Patrz, jakie to nadzwyczajne. Jest właśnie najlepszą przyjaciółką córki tego Vinteuila, a i tę pannę Vinteuil znam prawie równie dobrze. Nie nazywam ich nigdy inaczej, tylko moje duże siostry. Cieszy mnie to, przyznaję, że twoja Albertynka przyda ci się na coś w sprawach muzyki, na których, jak słusznie zresztą powiadasz, nic się nie rozumiem. Miałem poczucie swojej największej boleści, niemal dumne, niemal radosne. Uczucie człowieka, który pod wpływem doznanego wstrząsu jednym skokiem znalazł się w punkcie, do którego żaden wysiłek nie zdołałby go wynieść. Albertyna, przyjaciółka panny Vinteuil i jej przyjaciółki zawodowej adeptki safizmu. Fakt przyjaźni Albertyny z panną Vinteuil to było coś, czego mój umysł nie mógłby wyroić, ale czego się bałem podświadomie, kiedym się tak niepokoił, widząc Albertynę z Anną. Często jedynie przez brak twórczej wyobraźni nie idziemy dość daleko w cierpieniu. I najstraszliwsza rzeczywistość daje, równocześnie z cierpieniem, radość pięknego odkrycia, bo daje jedynie nową, jasną formę czemuś, cośmy trawili w sobie długo, nie wiedząc o tym. Pociąg zatrzymał się w Parville. Albertyna siedząca na wprost mnie, czując się u celu podróży, podeszła kilka kroków i otwarła drzwi. Ale ten ruch, którym gotowała się wysiąść, rozdarł mi nieznośnie serce. Oddalając się, zadawała mi taki ból, że schwyciwszy ją za ramię, pociągnąłem ją rozpaczliwie. Czy byłoby fizycznym niepodobieństwem, spytałem, abyś dziś zanocowała w Balbec? Fizycznym nie, ale upadam z senności. Oddałabyś mi olbrzymią przysługę. Zatem dobrze, mimo że nie rozumiem, czemu nie powiedziałeś tego wcześniej, więc dobrze zostaję.
Matka spała już, kiedy ja, kazawszy dać Albertynie pokój na innym piętrze, wróciłem do siebie. Siadłem blisko okna, dławiąc łkanie, aby matka oddzielona ode mnie jedynie cienką ścianką nie usłyszała. Wobec urody Albertyny, jakżeby panna Vinteuil przy swoich skłonnościach nie zapragnęła ich zaspokoić. A dowodem, że Albertyna nie czuła się obrażona i że się zgodziła, czyż nie jest fakt, że się nie poróżniły, ale że ich zażyłość wciąż rosła? Pobiegłem do windy, aby mimo niemożliwej godziny zadzwonić na chłopca, który miał nocny dyżur. Poprosiłem go, aby poszedł do Albertyny powiedzieć, że mam jej coś ważnego do zakomunikowania, czy mogłaby mnie przyjąć. Panienka woli przyjść sama, brzmiała odpowiedź. Będzie za chwilę. W istocie niebawem Albertyna weszła w szlafroczku. Albertyno, rzekłem bardzo cicho, zalecając jej nie podnosić głosu, aby nie obudzić matki przez ściankę, której cienkość niepożądana dziś i zmuszająca do szeptu miała niegdyś, kiedy się na niej tak wymownie malowała czułość babki, coś z przejrzystości muzycznej. Wstydzę się, że cię niepokoję. Chodzi o to, abyś zrozumiała, muszę ci powiedzieć coś, czego nie wiesz. Przybywając tutaj, zerwałem z kobietą, którą miałem zaślubić, która była gotowa wszystko rzucić dla mnie. Miała wyjechać dziś rano w podróż i od tygodnia co dzień pytałem sam siebie, czy będę miał siłę nie zatelegrafować jej, że wracam. Miałem tę siłę, ale byłem strasznie nieszczęśliwy. Myślałem, że się zabiję. Dlatego prosiłem cię wczoraj wieczór, czy nie mogłabyś zanocować w Balbec. Gdybym miał umrzeć, chciałem się pożegnać z tobą. Tu dałem swobodny upust łzom, którym zmyślenie moje stwarzało naturalny pozór. Biedny mały, gdybym wiedziała, byłabym spędziła noc przy tobie, wykrzyknęła Albertyna, której nie przyszło nawet na myśl, że ja się może ożenię z tą kobietą i że tym samym przepada dla niej sposobność dobrej partii. Tak szczerze była wzruszona zmartwieniem, którego powód był zmyślony, ale którego rzeczywistość i siła były prawdziwe. Zresztą, dodała, wczoraj przez całą drogę z La Respellière czułam, że ty jesteś nerwowy i smutny, bałam się czegoś. Nie opuszczę cię już. Zostanę cały czas tutaj. Ofiarowywała mi tym samym, i ona jedna mogła mi je ofiarować, jedyne lekarstwo przeciw truciźnie, która mnie paliła.
Przy czym lekarstwo i trucizna były spokrewnione z sobą. Jedno słodkie, drugie okrutne, oba porówni płynące z Albertyny. Myślałem o tym, że ona niebawem wyjedzie do Cherbourga, a stamtąd do Triestu. Jej dawne nawyki odrodzą się. Najważniejsze było dla mnie nie dać Albertynie wsiąść na statek, starać się ją zabrać do Paryża. Z pewnością mógłbym sobie powiedzieć, że jeżeli Albertyna ma te skłonności, znajdzie w Paryżu inne osoby, z którymi będzie je mogła zaspokoić. Ale każdy odruch zazdrości jest swoisty i nosi piętno istoty, która go wznieciła. W tym wypadku przyjaciółki panny Vinteuil.